Nauka jak zostać bogatym. Wallace Wattles. Niniejsza książka jest darmowa, wygasły na nią prawa autorskie i powinna dotrzeć do jak największej ilości osób. Jeśli znasz kogoś, kogo mogłaby zainteresować, to prześlij mu ją. Można ją też publikować wszędzie i bez pytania się o zgodę, ale nie wolno dokonywać żadnych zmian czy skrótów w tekście. Przedmowa. Ta książka jest pragmatyczna, nie filozoficzna. Jest podręcznikiem dotyczącym praktyki, a nie traktatem o teoriach. Skierowana jest do kobiet i mężczyzn, dla których zdobycie pieniędzy jest najbardziej palącą potrzebą. Dla ludzi, którzy najpierw pragną się wzbogacić, a dopiero później pofilozofować. Jest dla tych, którzy nie mieli jak dotąd czasu, środków czy okazji, żeby zaangażować się w metafizyczne badania, ale chcą rezultatów i skłonni są oprzeć swoje działania na wynikach badań już przeprowadzonych, bez konieczności zagłębiania się w procesy, które doprowadziły do odkrycia tych wyników. Oczekuję, że czytelnik przyjmie podstawowe założenia na wiarę, tak jak przyjąłby stwierdzenia dotyczące praw związanych z elektrycznością, gdyby ogłosili je Marconi czy Edison, a potem udowodni ich prawdziwość poprzez podjęcie zgodnych z nimi działań. Każdy, kto tak zrobi, bez wątpienia się wzbogaci, bo zalecenia w tej książce oparte są na naukach ścisłych i nie ma możliwości poniesienia klęski. Dla tych jednakże, którzy zechcą prześledzić wykorzystane tu teorie filozoficzne i stworzyć logiczne podstawy dla wiary, zacytuję kilka autorytetów. Teoria monistyczna, która głosi, że jedno jest wszystkim, a wszystko jest jednym i że pozorna wielość elementów wszechświata jest manifestacją jednego bytu, wywodzi się z Indii, ale od 200 lat stopniowo odgrywa coraz większą rolę w myśli zachodniej.
Stanowi podstawę wszystkich filozofii Wschodu, a także filozofii Kartezjusza, Spinozy, Leibniza, Schopenhauera, Hegla i Emersona. Czytelnik, który życzy sobie dotrzeć do filozoficznych podstaw tej książki, powinien przeczytać dzieła Hegla i Emersona. Pisząc tę książkę, poświęciłem wiele na rzecz prostego, jasnego stylu, tak by wszyscy mogli ją zrozumieć. Przedstawiony poniżej plan działania stworzony został na podstawie wniosków z rozważań filozoficznych. Został dokładnie sprawdzony i jako eksperyment praktyczny przeszedł pomyślnie najważniejszy test. Działa. Czytelnik, który zechce dowiedzieć się, w jaki sposób wysnuto wykorzystane tu wnioski, powinien przeczytać dzieła wspomnianych autorów. Czytelnik, który woli zebrać owoce tych rozmyślań w praktyce, niech przeczyta tę książkę i postąpi zgodnie z jej zaleceniami. Wasz Wallace Wattles.